Fundamentem zmian w podatku akcyzowym, który obecnie omawiamy, jest opodatkowanie urządzeń. Po raz pierwszy mowa jest o tym, debata jest o tym, aby opodatkować urządzenia e-papierosów wielorazowych, e-papierosów jednorazowych i urządzeń do podgrzewania tytoniu. Jest to unikalne nawet na skalę europejską i światową. Bardzo niewiele państw jest, które opodatkowują same urządzenia, bo jak wiemy, rynek polski nie jest rynkiem zamkniętym, także spodziewamy się, że po opodatkowaniu urządzeń stawką czterdzieści złotych od urządzenia będzie dużo produktów importowanych poprzez e-commerce i wcale ten podatek nie będzie miał skutku budżetowego, jaki jest zakładany. Ale na co zwracamy szczególną uwagę w tej propozycji, jest nieprecyzyjny zapis, bo de facto możemy domyślnie zakładać, że w przypadku e-papierosa wielorazowego opodatkowane będzie samo urządzenie, jak i tak zwany pod, cartridge, w którym jest, jest płyn i który się wpina do urządzenia. I w interpretacji, która się pojawiła w drodze procesu legislacyjnego, no jest mowa o tym, że zarówno jeden, jakby jedna część urządzenia, jak i druga część urządzenia stanowiąca jedno, będzie oddzielnie opodatkowana. No to już jest totalny absurd i nieporozumienie na poziomie legislacyjnym i pisania potencjalnie noweli tej ustawy. Mamy nadzieję, że Ministerstwo Finansów i, i, i strona rządowa doprecyzuje rozumienie, czym jest pod, który jest synonimem kartridża w kontekście urządzeń wielorazowych. Zwracamy uwagę na to, to stanowi jedność, czyli jest urządzenie i pod cartridge, który się wkłada w urządzenie, i rozumiemy kierunkową decyzję, aby w całości to opodatkować nominalnie od urządzenia. Oczekujemy i tutaj liczymy na dyskusję merytoryczną, aby tego nie opodatkować dwukrotnie. To po prostu byłby bubel legislacyjny, bubel, który będzie miał skutki dla obrotu gospodarczego w Polsce.